Czy zauważyłaś, że przez długi czas unikałaś spojrzenia na pewne dynamiki? Nie dlatego, że nie były widoczne, ale dlatego, że część ciebie wciąż bała się stawić czoła temu, co naprawdę działo się, gdy mówiłaś nie. On pomylił twoją ciszę z uległością i w sposób niemal niezauważalny zaczął wierzyć, że może przekraczać granice, które zawsze istniały dla ciebie. Ty o tym wiedziałaś. Czułaś to, ale nie miałaś jasności, jak uczynić je widocznymi, aby on również to dostrzegł. Aż nadszedł dzień, w którym dyskomfort przestał być tylko wewnętrzny. Stał się namacalny, ciężar w powietrzu, inna energia, która wypełniła każdą przestrzeń twojej obecności. I w tym momencie zrozumiałaś. Nadszedł czas, aby zdecydowanie nakreślić kontur tego, co nigdy nie mogło być przekroczone. On się tego nie spodziewał. Z jego perspektywy siła to krzyk, agresywne konfrontacje lub manipulacje w celu uzyskania kontroli. Twoja forma zajmowania stanowiska nie pasowała do tego, co on nazywał siłą. Dlatego przez bardzo długi czas myślał, że może postępować bez oporu. Jednak kiedy spojrzałaś mu w oczy i powiedziałaś spokojnym, lecz stanowczym głosem: tutaj nie. On zrozumiał coś, czego nigdy wcześniej nie dostrzegł, że siła to nie głośność głosu, lecz cicha przekonanie, która nie musi niczego udowadniać. Czy dostrzegasz, jak w tej chwili nastąpiło przesunięcie? Energia się zmieniła, on cofnął się. Nie dlatego, że go zraniłaś, ale ponieważ zrozumiał, że nie ma już miejsca na dalsze posunięcia. Ciekawe jest to, że do tamtego dnia wierzył, że zna wszystkie twoje granice. Myślał, że są elastyczne, negocjowalne, formowalne w zależności od tego, co jest dla niego wygodne. Ale ty wiedziałaś, że niektóre granice nie podlegają dyskusji. One po prostu się komunikują, a kto szanuje, ten zostaje. Po tym zapanowała cisza. Nie ta niewygodna cisza, kiedy nie wie się, co powiedzieć, ale cisza wypełniona nowym postrzeganiem. On widział coś, czego nigdy wcześniej w tobie nie dostrzegł. I nie była to surowość ani chłód. To była obecność. To była klarowność. To był rodzaj siły, która nie potrzebuje naciskać, aby być odczuwaną. W głębi duszy nie był przygotowany, aby się z tym zmierzyć. Ponieważ dostrzegając ciężar swoich granic, został również skonfrontowany z własną kruchością. Zdał sobie sprawę, że zawsze czuł się bezpiecznie, myśląc, że ma kontrolę nad swoją reakcją. Ale gdy pokazałaś, że nie potrzebujesz jego aprobaty, aby być w pełni sobą, ta kontrola się załamała. I wtedy nadeszła transformacja. Zaczął szanować. Nie z poczucia obowiązku, nie z lęku, ale dlatego, że coś w nim zrozumiało, że zderzenie z kimś, kto zna swoją wartość, to krok ku nieuniknionej utracie. Czy zauważyłaś, jak niektórzy ludzie Dostrzegają siłę tylko wtedy, gdy ta nie ustępuje, kiedy utrzymuje się nawet pod presją, kiedy dalej mówi nie, mimo spojrzeń pełnych dezaprobaty lub prób przekonania. To jest punkt, którego wielu nie rozumie. Granica to nie mur, to drzwi. Ale otwierają się tylko przed tymi, którzy wiedzą, jak się zbliżyć. I w tamtym momencie on zrozumiał, że stoi przed drzwiami, które nie ustąpią pod dotykiem tych, którzy nie potrafią uszanować przestrzeni, którą one strzegą. Czy zauważasz, że coś zmieniło się również w tobie? To nie tylko jego szacunek. To o tym, że uświadomiłaś sobie, że nie musisz się już tak przejmować tłumaczeniem, że nie musisz uzasadniać każdego nie długimi wywodami. Klarowność stała się wystarczająca. Ciężar utrzymania własnego słowa stał się naturalny. Był czas, kiedy uważałaś, że powiedzenie nie to ryzyko utraty. Dzisiaj wiesz, że niepowiedzenie nie to ryzyko utraty samej siebie. I to jest cena, którą nie jesteś już gotowa zapłacić. W tym procesie stał się przymusowym szanownym. Nie dlatego, że go do tego zmusiłaś, ale dlatego, że energia twojego stanowiska nie pozostawiła mu innej alternatywy. A w głębi duszy to właśnie w taki sposób równoważą się relacje. Kiedy jasność jednego budzi świadomość drugiego. Na początku nawet próbował znów to sprawdzić. Sublimna prowokacja. Niewinny apel, który w rzeczywistości był już próbą zobaczenia, czy wrócisz do starego schematu. Jednak twoja odpowiedź była na tyle konsekwentna, że zrozumiał, iż nie ma już odwrotu. Poczułeś różnicę w jego spojrzeniu. Nie było już w nim tego powietrza kogoś, kto mógłby znaleźć sposób. Była ostrożność, była uwaga i stopniowo prawdziwy szacunek. Ironią jest to, że aby dojść do tego punktu, nie musiałeś stać się kimś innym. Musiałeś jedynie wrócić do centrum tego, kim zawsze byłeś, ale od czego się oddaliłeś. I w tym powrocie twoja energia się przeorganizowała. Postrzeganie, jakie mieli inni o tobie, zmieniło się. On teraz wie, że każda próba przekroczenia granicy zostanie natychmiast zauważona, że nie ma już luk na ukryte gierki. I ciekawie sprawiło to, że relacja stała się bardziej szczera. Kiedy strach przed utratą kontroli zostaje zastąpiony pewnością wzajemnego szacunku, rodzi się nowa przestrzeń dla prawdy. Ale ta zmiana wymagała również od ciebie czegoś głębokiego. Utrzymania granicy nie tylko wtedy, gdy on patrzy, ale przede wszystkim wtedy, gdy nikt nie widzi. Ponieważ prawdziwy test nie polega na bezpośrednim konfrontacji, ale na małych ustępstw, które wydają się niewinne. Czy zdajesz sobie sprawę, że to w tych małych otwarciach stare schematy znów zaczynają się wkradać? I to właśnie w tym momencie musisz pozostać cały. Nie ulegając pokusie bycia zbyt miłym, aby uniknąć napięcia, Nie wracając do myśli, że powiedzenie nie to tworzenie konfliktu. Ponieważ dzisiaj rozumiesz, że prawdziwy konflikt pojawia się, gdy zdradzasz samego siebie, aby utrzymać pokój, który nie jest realny. On poczuł tę zmianę i co więcej, został przez nią przekształcony. Nie dlatego, że chciałeś zmienić kogoś, ale ponieważ prawda zmienia wszystko wokół, gdy się ją utrzymuje. Siła powiedzenia nie nie tkwi w samym akcie, ale w energii, która go wspiera. I kiedy ta energia pochodzi z klarowności, nie ma negocjacji. Jest tylko uznanie, nawet ze strony tych, którzy na początku nie potrafili okazać szacunku. Czy czujesz, że ta historia nie dotyczy tylko jego? Dotyczy wszystkich momentów, kiedy byłeś źle zrozumiany przez wybór milczenia, zamiast impulsywnej reakcji. Dotyczy wszystkich chwil, gdy ktoś mylił życzliwość z przyzwoleniem. I chodzi o to, jak teraz postrzeganie się zmieniło na zawsze. Jeśli to kiedykolwiek się zdarzyło, napisz w komentarzu: musiałem to usłyszeć. Pamiętasz pierwszy dzień, kiedy uświadomiłeś sobie, że nie musisz aż tak się usprawiedliwiać? To było prawie dziwne, jakby brak wyjaśnień pozostawiał pustkę w powietrzu, ale jednocześnie panowała tam lekkość. Ciężar ciągłej obrony zniknął. On to zauważył i nie potrafił ukryć swojego dyskomfortu. To nie dotyczyło tylko tego, co powiedziałeś, lecz sposobu, w jaki to zrobiłeś. Bez pośpiechu, bez przesady, bez potrzeby akceptacji. Było jak gdyby twoja obecność zmieniła swoją gęstość. Wcześniej czuł, że wystarczy nalegać, abyś ostatecznie ustąpił. Teraz naleganie wydawało się śmieszne, prawie żenujące. Zdał sobie sprawę, że nie ma już miejsca na gry, które wcześniej zazwyczaj prowadził. Interesujące jest to, że ta zmiana nie wydarzyła się z dnia na dzień. Została zbudowana kawałek po kawałku, za każdym razem, gdy podtrzymywałeś to, co czułeś, nawet w obliczu dezaprobaty. Za każdym razem, gdy wybrałeś swoją integralność zamiast natychmiastowej akceptacji. I to nie jest proste, wiesz o tym, bo jest w tobie część, która pragnie być kochana, uznawana, rozumiana, ale wiesz też, że gdy ta potrzeba staje się absolutnym priorytetem, zamienia się w więzienie. On został zmuszony, aby dostrzec tę wolność w tobie. I to poruszyło go w sposób, którego być może nawet on nie potrafi wyjaśnić. Bo jeśli jesteś wystarczająco wolny, by powiedzieć nie, oznacza to, że jesteś też wolny, by odejść. I to jest wolność, która najbardziej przeraża tych, którzy są przyzwyczajeni do kontrolowania innych. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektórzy ludzie zaczynają szanować innych dopiero wtedy, gdy czują, że mogą coś stracić? Nie dlatego, że grozisz odejściem, ale dlatego, że twoja energia wyraźnie pokazuje, że twoja obecność to wybór, a nie obowiązek. Na początku on próbował ponownie testować granice. Nie w sposób otwarty, ale poprzez małe prowokacje. Może dlatego, że część niego wciąż chciała wierzyć, że ta zmiana jest tymczasowa. Jednak za każdym razem odpowiedziałeś tą samą spokojną stanowczością.
Aż wreszcie zrezygnował. Nie dlatego, że stracił zainteresowanie, ale dlatego, że zrozumiał, że gra dobiegła końca. Teraz przestrzeń między wami była wypełniona szacunkiem, który wcześniej nie istniał. Co ciekawe, to go nie odsunęło. Wręcz przeciwnie, sprawiło, że zbliżył się w sposób bardziej autentyczny, bo kiedy granice są jasne, relacje stają się czystsze, bez manipulacji, bez ukrytej napięci, bez potrzeby ważenia każdego słowa, aby uniknąć wybuchów. Możliwe, że tego nie dostrzegasz, ale to właśnie ta klarowność pozwoliła mu zacząć być prawdziwym. Wcześniej relacja opierała się na tym, jak daleko może się posunąć, zanim się zbuntujesz. Teraz opiera się na tym, jak może być obecny, nie przekraczając tego, co jest dla ciebie święte. Ta zmiana miała również potężny wpływ wewnętrzny. Przestałeś czuć się podatny na jego humory czy stan emocjonalny, bo niezależnie od tego, jak się budzi lub reaguje, twoja przestrzeń jest chroniona. A to dla kogoś, kto zawsze żył w lęku przed byciem naruszonym, jest wyzwalające. On zrozumiał, że nie musi już walczyć, aby mieć nad tobą władzę. W tym momencie szacunek przestał być wymuszony i stał się naturalny. Kontrola, którą myślał, że ma, rozpuściła się, a co ciekawe, uczyniło go to bardziej ludzkim w twoich oczach. Widzisz, jak proste trzymanie się nie może przekształcić całą dynamikę? To nie chodzi o oddalanie ludzi. Chodzi o przyciąganie tylko tych, którzy są gotowi iść z tobą w sposób prawdziwy. Był dzień, w którym próbował poruszyć temat, który wcześniej wywoływał w tobie reakcję obronną. Oczekiwał może dawnej reakcji, usprawiedliwienia, wyjaśnienia, próby udowodnienia, że ma rację. Ale tym razem tylko powiedziałeś: rozumiem, co myślisz, a ja myślę inaczej, i zamilkłeś. Nie wiedział, co zrobić z tym milczeniem, bo to nie było bierne milczenie, ale milczenie, które miało moc kogoś, kto wie, że nie musi wygrywać, aby mieć spokój. W tej chwili zdał sobie sprawę w sposób ostateczny, że nie ma już odwrotu. Od tego momentu zmienił się nawet jego ton głosu. Nie było już w nim tej subtelnej, aroganckiej postawy, tego uczucia, że ma jakąś władzę nad twoją reakcją. Teraz czuć było troskę, nie sztuczną troskę, ale troskę, która rodzi się, gdy rozumiesz, że masz do czynienia z czymś zbyt cennym, aby dotykać tego bez pozwolenia. Czy dostrzegasz, że w tym procesie również nastąpiła uzdrowienie z dawnych ran? Bo wcześniej każda jego próba działania bez pozwolenia poruszała wspomnienia o innych osobach, które również nie szanowały twojej przestrzeni. Jednak broniąc swojego stanowiska, nie tylko chroniłeś się w chwili obecnej, ale także wysłałeś wiadomość do swojej przeszłości. To się już nie powtórzy. A ta wiadomość jest na tyle potężna, Że zaczyna przekształcać sposób, w jaki siebie widzisz. Nie jako kogoś, kto znosi wszystko, aż będzie musiał w końcu powiedzieć dość, ale jako kogoś, kto wie, kiedy nastał czas, by zamknąć drzwi. On to poczuł i po raz pierwszy zaczął patrzeć na ciebie nie jako na kogoś, kogo może kształtować, ale jako na kogoś, z kim musi nauczyć się odnosić w inny sposób. To zmieniło wszystko. W głębi duszy jego przemiana nie nadeszła z długich rozmów ani argumentów. Przyszła z konsekwencji, z powtarzania stanowiska, które nie wahało się nawet w obliczu subtelnych prób. To właśnie ta konsekwencja sprawiła, że zrozumiał, że nie ma już ugruntowanego podłoża dla starych manipulacji. A w pewnym sensie sam również na tym zyskał. Dlaczego, ucząc się szanować ciebie, on również zaczął szanować innych. To, co zaczęło się jako wymuszony szacunek, przerodziło się w trening świadomości, który przekroczył granice waszej relacji. Być może tego nie wiesz, ale to jeden z najpotężniejszych efektów ustalania granic. Nie chronią tylko ciebie, ale również edukują świat wokół ciebie. A w jego przypadku dokładnie to się wydarzyło. Dziś wie, że wobec ciebie nie warto próbować przekraczać granic. I co ważniejsze, nawet nie chce już próbować. Bo odkrył, że prawdziwe połączenie nie rodzi się z kontrolowania drugiego człowieka, ale z chodzenia ramię w ramię. Zauważasz, że w końcu nie chodziło o udowodnienie czegokolwiek jemu. Chodziło o udowodnienie sobie, że twój głos jest wystarczający, że nie musisz krzyczeć, aby być słyszanym, że twoja prawda nie traci siły w milczeniu, wręcz przeciwnie, zyskuje. On nauczył się szanować, ale najważniejszą lekcją była twoja. Zrozumienie, że powiedzenie nie nie czyni cię zimnym, odległym ani infleksiblem, czyni cię całym, a bycie pełnym zmienia wszystko. Bo kiedy pozostajesz wierny swoim uczuciom, życie zaczyna samo filtrować, co powinno zostać, a co powinno odejść. I to nie jest odrzucenie, to jest zgranie. On być może nigdy tego nie przyzna, ale sposób, w jaki na ciebie patrzy dzisiaj, niesie w sobie coś, czego wcześniej nie było. Podziw. Nie za siłę, którą myślał, że jest siłą, tą, która zastrasza, zagraża lub próbuje dominować, ale za spokojną siłę, dostrzeganą bez wysiłku, która pozostaje na nogach nawet w obliczu presji. Zauważasz, że to była prawdziwa zmiana? Nie wtedy, gdy on ustąpił przed twoją granicą, a kiedy zrozumiałaś, że nie musisz już czekać, aż on zrozumie, by żyć zgodnie z tym, kim jesteś. To jest moment, w którym wiele osób rezygnuje. Czekają, aż druga osoba się zmieni, aby dopiero wtedy utrzymać swoje własne granice. A ty zrobiłaś odwrotnie. Zmieniłaś się pierwsza i to wymusiło na całym kontekście przekształcenie się. To jest część, której nikt ci nie mówi. Kiedy się zmieniasz, niektórzy się oddalają, ale inni zbliżają się w bardziej autentyczny sposób. A ci, którzy pozostają, nie robią tego z wygody, ale dlatego, że jest to prawdziwe. On jest jednym z nich. Pozostał.
Nie tak jak przedtem, ale z nową postawą. Bo teraz wie, że między wami istnieje święta przestrzeń i że przejście bez pozwolenia oznacza utratę. I choć nigdy tego nie powiedział wprost, wiesz, że ta lekcja go ukształtowała. Ponieważ sposób, w jaki się dziś zbliża, niesie nową świadomość. Postrzeganie, które narodziło się z doświadczenia spotkania kogoś, kto nie kompromituje swojej integralności. Czy kiedykolwiek myślałeś o tym, ile sytuacji w twoim życiu mogło potoczyć się inaczej, gdybyś wcześniej utrzymał swoje granice? Nie po to, aby czuć się winny, ale aby zdać sobie sprawę, że od teraz nie ma już powrotu. Nie musisz już nikomu uczyć, że zasługujesz na szacunek. Stałeś się jego żywym dowodem, a ci, którzy tego nie dostrzegają, naturalnie się oddalają. Najbardziej transformujące jest to, że nie ograniczyło się to tylko do relacji z nim. Przelało się na pracę, na przyjaźnie, na sposób, w jaki traktujesz siebie, gdy jesteś sam. Bo w końcu największa granica, jaką wyznaczyłeś, była z tą wewnętrzną częścią, która akceptowała mniej niż zasługiwała. On stał się tego lustrem, żyjącym przypomnieniem, że gdy ktoś sądzi, że jesteś słaby, tak naprawdę widzi jedynie tę część, która jeszcze nie została przetestowana. I że w dniu, w którym ta część się ujawnia, wszystko się zmienia. Dziś nie musisz już przygotowywać swoich odpowiedzi, aby mieć kontrolę, bo kontrola nigdy nie była celem. Celem zawsze była prawda. I ta prawda jest teraz bezpieczna. Jeśli to poruszyło cię, wiedz. Następny krok to zrozumienie, że granice nie są końcem, ale początkiem głębszych relacji. Nie, nie oddala, ale selekcjonuje. Chroni, aby tak miało większą wartość. I wtedy zaczynasz dostrzegać, że nie straciłeś nic, stawiając się w swojej prawdzie. Wręcz przeciwnie, zyskał przestrzeń, zyskał spokój, zyskał szacunek. To, co się z nim stało, może przytrafić się każdej osobie, która wejdzie teraz w twoje życie. Ponieważ energia, którą nosisz, to cicha wiadomość. To jest moja przestrzeń. Wejdź tylko, jeśli możesz ją uszanować. I tak życie zaczyna wypełniać się połączeniami, które nie muszą być wymuszone. Nie błagasz już, aby cię zauważono. Jesteś dostrzegany i w głębi serca to jest prawdziwe zwycięstwo. Nie dlatego, że ktoś się zmienił, ale dlatego, że ty najpierw się zmieniłeś. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, następne wideo wzruszy cię jeszcze bardziej. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną. Porozmawiamy o stronie, której nikt nie dostrzega, gdy zaczynasz mówić nie.